Witam serdecznie, moim gościem Wojciech Bacia, Gadżet Team Janczosad.
Tak, dokładnie.
Wojtek, dzisiaj nie udało się pokonać drużyny The Best Szkoła Pływania. Czy potrafisz wymienić jakieś przyczyny tej dzisiejszej porażki?
Troszkę słabo gramy z przodu, nie mamy jeszcze takiego zgrania. Przyszło do nas, przyszliśmy z nową siłą do gadżetu i jeszcze troszkę brakuje nam zgrania, ale myślę, że z biegiem czasu będzie to coraz lepiej wyglądało, bo widać po treningach i meczach, że bardzo, bardzo fajnie to wygląda.
Czym dzisiaj zaimponowali albo czym się wyróżniali zawodnicy drużyny przeciwnej?
Byli na pewno od nas troszkę szybsi. Mega fajnie grali, składnie, widać, że grają ze sobą już jakiś czas. I jednak u nas też brakowało troszkę chłopaków, bo niestety praca ich zmogła i trochę brakło nam siły pod koniec meczu, dlatego wpadły te dwie bramki po prostu już ze zmęczenia.
Jak ty się czujesz w naszej lidze, jak się czujesz w gadżecie, bo przecież jesteś tutaj pierwszy sezon.
Mega fajnie, aż żałuję, że nie wcześniej już tutaj nie grałem w lidze. W gadżecie czuję się fajnie, chłopaki są mega, mega spoko, więc myślę, że to będzie cały czas fajnie kwitło do przodu i powalczymy za rok już o wyższe cele.
Czujesz, że tak powiem, zgranie z zawodnikami, czy potrzebujesz jeszcze troszkę czasu?
Myślę, że właśnie wygląda to coraz, coraz lepiej. Widać to po akcjach, że to fajnie do przodu. Jeszcze brakuje takiego ostatniego, takiego kropki nad i, żeby to te podania szły fajnie i będą padały bramki.
Na lewej piersi Cracovia. Kibic Cracovii?
Tak, oczywiście. I naszej Sandecji.
No to kib... No, dokładnie, czyli Wisła nie.
No nie.
Nie Wisła nie. Wojtek, dziękuję za wywiad.
Dziękuję pięknie.